Ósma to poranna audycja.
Zapraszamy do Trójki.
Najpierw synoptycy przewidywali, że będzie zimno, potem mówili, że jednak ciepło, nawet 20 stopni Celsjusza. Ostatecznie jednak będzie zimno, a na dodatek należy spodziewać się śniegu. Tak ma wyglądać tegoroczna Wielkanoc. Dlaczego tak trudno przewidzieć pogodę? Nawet wojskowe służby meteorologiczne mają z tym problem, mówi kapitan Wojciech Czarnecki ze Służby Hydrometeorologicznej Sił Zbrojnych RP.
Jeśli chodzi o prognozowanie wojskowe i cywilne, tutaj nie różnimy się metodami pracy. Pracujemy tymi samymi metodami, mamy takie same stacje pomiarowe, wojskowe czy cywilne są identyczne. Synoptycy pracują w ten sam sposób, w podobnym układzie czasu. Także myślę, że tutaj nie ma żadnych istotnych różnic, jeśli chodzi o prognozowanie pogody.
A czy sprawdzalność wojskowej prognozy jest taka sama jak cywilnej? Czy jest bardziej precyzyjna?
Jeżeli określimy, że na przykład sprawdzalność jest na poziomie 98%, czyli zawsze zostaje te 2% niepewności, prawda? Jeżeli te 2% dotyczy na przykład tego, co większość ludzi czuje najbardziej, czyli temperatury powietrza, no załóżmy, że ten błąd wystąpił tylko w tym parametrze. To wtedy wszyscy zauważają, że o, prognoza się nie sprawdziła, prawda? A tak nie jest, bo przebieg innych elementów tej pogody był taki, jaki był zaprognozowany.
Czy te prognozy pogody wcześniejsze były takie same jak te cywilne? Bo najpierw mówiło się o tym, że w święta będzie zimno, potem miało być 24 stopnie nawet, potem znowu było zimno i efekt jest taki, że jest też ze śniegiem.
To jest właśnie wynik tej zmienności klimatu Polski. No, w prognozowaniu długoterminowym opieramy się na metodach statystycznych, na metodach matematycznych, na modelach matematycznych. Model matematyczny generuje wynik nawet na bardzo długo naprzód, bo są modele amerykańskie, które w cudzysłowie mówię, prognozują pogodę nawet na pół roku naprzód. Sprawdzalność tych prognoz jest właśnie taka jak sprawdzalność tej długoterminowej prognozy świątecznej, czyli praktycznie żadna. Inny problem wynika z tego, że Polska leży właśnie w tej strefie, w której jest mnóstwo torów przemieszczania się niżów. Te niże powodują, że ta pogoda raz jest zmienna. Jeżeli niż znajduje się na przykład nad Morzem Północnym, wówczas nad Polskę napływa dość ciepłe powietrze. W momencie, kiedy ten niż przemieszcza się ku wschodowi przez Morze Bałtyckie, w momencie, kiedy przemieści się już nad Litwę, nad Łotwę, do Polski zaczyna napływać powietrze znacznie chłodniejsze z północy. Stąd ta zmienność, ta straszna zmienność i trudność w prognozowaniu.
Gdyby pan mógł w krótkich żołnierskich słowach na koniec powiedzmy jeszcze, jaka będzie pogoda w święta według wojskowej prognozy pogody.
Zarówno według wojskowej, jak i cywilnej warunki atmosferyczne nie będą sprzyjały lanemu poniedziałku, raczej będzie zimno i deszczowo. W sobotę spodziewamy się deszczu ze śniegiem, szczególnie na wschodzie i w części centralnej i na południu Polski. Stopniowo one mogą przechodzić także w śnieg. Temperatura wahać się będzie od około nawet 3 stopni na północy do 6-8 na południu. W niedzielę temperatura znowu będzie podobna od 4 do 6 stopni.
A z kapitanem Wojciechem Czarneckim ze Służby Hydrometeorologicznej Sił Zbrojnych RP rozmawiała Izabela Woźniak. Zastanawiali się Państwo kiedyś, czym różni się taki śnieg bożonarodzeniowy od śniegu wielkanocnego? A? A może zastanawiali się Państwo, to jakie wnioski? Proszę pisać, dać znać. 22 i 7 trójek to jest nasz telefon.